Czołem przedszkolaki, witajcie w dzisiejszym vlogasku. Filmik ten jest dokumentacją odbudowy Mercedesa SLC 450. Już Wam pokazuję, jest godzina 20, jest godzina 20:23. Może mi się trochę plątać język, jest piątek, po pracy. Przedstawię dzisiaj kolejne prace, których dokonałem w celu odbudowy tego auta. Będzie też taki update w ogóle co z tym samochodem, jakie plany, czy coś się zmieniło i tak dalej, i tak dalej. Dla tych, którzy nie wiedzą, kupiłem niecały rok temu, a może to już minął rok, chyba minął rok, Mercedesa SLC z roku 74. Celem odgruzowania go i jeżdżenia sobie. Początkowo plan był taki, żeby jak najniższym kosztem auto uruchomić, żeby jeździło <laughs> i żeby sobie jeździć tym samochodem. Rzeczywistość okazała się jednak taka, że silnik nadawał się na złom.
Silnik miał problemy z tym, żeby w ogóle jeździć. Przestał pracować na wszystkich cylindrach. Okazało się, że jest totalnym śmietnikiem po rozebraniu. Jeszcze gdzieś mi się walają od niego części. I takim oto sposobem rozpocząłem odbudowę tego samochodu. I plany troszeczkę się pozmieniały z tego względu, że miał to być taki gruz na daily dosłownie, a zrobiła się teraz już taka w sumie pełnowartościowa odbudowa. Także względem tego, co ostatnio Wam mówiłem, opowiadałem, tam widzieliście kilka vlogów z rozbiórki tego samochodu, zaglądaliśmy, co tam się dzieje. Tam nawet jakiś uszczelniacz na skrzyni biegów wymieniałem. Totalnie plany się zmieniły. Auto w tej chwili jest u Krzyśka M-Tronika. Krzysztof robi tam blachareczkę. Musicie cierpliwie czekać, bo Krzysztof ma dużo pracy i nie ma czasu wrzucać vlogasków, tak jak wasz chory psychicznie profesor, który... O, tam księżyc widać. <laughs> Który po nocach siedzi, nie dość, że dłubie w złomach, to wam nagrywa te vlogaski. Także buda się robi u Krzysztofa. Generalnie buda ma być zrobiona bardzo ładnie, pomalowana w oryginał. Ma być ten oryginalny paseczek. Podwozie zażyczyłem sobie, żeby było pomalowane na czerwono w tym samochodzie. W jakim idziemy kierunku <laughs> na chwilę obecną, bo słuchajcie, ostatnio były plany takie, żeby tam wsadzić 3.2 rzędową szóstkę w turbo i zrobić to w manualu. Czyli to był taki plan, właśnie tu leży ten układ napędowy, tam skrzynia z 211, to jest 104 3,2 litra. I taki był plan, żeby to zrobić na manualu, jednak odchodzę od tego pomysłu i biorąc pod uwagę skalę pracy, jaka już została włożona, jaka zostanie włożona, uznałem, że pójdę w kierunku zbudowania takiego trochę restomoda. Nie chcę oryginalnego silnika, ponieważ uważam, że ten oryginalny silnik to jest totalny śmietnik. Mógłbym taki kupić. Mógłbym przerobić go na EFI, żeby chodził po prostu perfekcyjnie. Ale znowu pojawia się temat skrzyni. Oryginalna skrzynia, która tam siedzi, jest to trzybiegowy śmietnik, który nie ma nawet lock-upu. Jeździ się tym jak, nie wiem jak czym, jak skuterem. Moim zdaniem to jest archaizm, bez sensu. Jeśli wkładam już takie fundusze i takie zasoby, odbudowując ten samochód, jakim problemem jest wstawienie tutaj współczesnego układu napędowego? I na chwilę obecną plan jest taki, żeby wstawić tamtą rzędową szóstkę, którą mam. Oczywiście wiecie, to się jeszcze może zmienić, bo nie otwierałem tego silnika, ale generalnie plan jest taki, żeby włożyć tamtą rzędową szóstkę, plus do tego skrzynia automatyczna jednak. W każdym razie ma być automat i teraz znowu pytanie, czy 8 HP, które jest obcykane i do którego na przykład Turbolamik i inni HTG robią sterowniki i odpalają takie skrzynie, czy też 7226 z Mercedesa, która nomen omen pasowałaby plug and play do tego silnika M104 i też jakiś sterownik, bo oczywiście 104 postawimy na jakimś sterowniku standalone, plus musi być sterownik do tej skrzyni automatycznej, aby to działało. Wydaje mi się, że jest to najrozsądniejsza droga do odbudowy tego samochodu, czyli klasyczny samochód zbudowany w większości na oryginalnych częściach, w większości, bo zaraz tutaj powiem na temat podwozia, bo mam akurat wszystko rozebrane. I plan jest taki, żeby właśnie był to klasyczny samochód ze współczesnym układem napędowym, czyli korzystamy z benefitów nowoczesności, takich jak niezawodność, kultura pracy, elastyczność. No, nie muszę mówić, jak działa 7226 albo 8 HP skrzynia. Nie muszę mówić, jak będzie działał uturbiony sześciocylindrowy silnik Mercedesa. M104 to jest taki niemiecki 2Z pancernik. Także zyskujemy klasyczne auto z niezawodnym, pięknie pracującym układem napędowym. Czego chcieć więcej? Chciałbym zachować resztę w oryginale, czyli wnętrze samochodu, jego wygląd wewnętrzny oraz zawieszenie i układ hamulcowy, układ napędowy w takiej części, jak tutaj widzicie w tle, czyli odchodzę od mojego pierwotnego planu. Pierwotnie miał być taki upierdzielator o dużej mocy. Nie, nie będę szedł w tym kierunku, ponieważ duża moc ciągnie za sobą kolejne rzeczy. Czyli już musimy odejść od oryginału, bo jeśli chcę tam zrobić 400 koni, no to muszę wzmocnić zawieszenie, wzmocnić hamulce i już muszę od tego oryginału odchodzić, odchodzić, przerabiać, przebudowywać. Tymczasem ja chcę jak najbardziej zostać przy oryginale w przypadku tego samochodu, poza właśnie układem napędowym. Czyli nie idziemy w dużą moc, robimy takiego soft turbo, który przy soft turbo to będzie jeździło po prostu pięknie. Zostawiamy układ napędowy i tyle. I cieszymy się samochodem. Także myślę, że już za parę lat, <laughs> za parę lat powstanie bardzo fajne auto. Po co jest ten filmik i po co są pozostałe filmiki? Ponieważ uznałem, że przy takim projekcie należałoby prowadzić jakąś dokumentację. Gdybym nie nagrywał filmików na YouTube'a, Pewnie byłyby to jakieś schematy, jakiś skoroszyt, w którym bym opisywał, co robię. Ale skoro nagrywam filmiki, uznałem, że taką kroniką po prostu będą te vlogi, gdzie czy ja sam, czy wy będziecie mogli sobie zobaczyć historię budowy tego samochodu. Macie już tam jakieś vlogi wstecz. Możecie zobaczyć, co tam się działo, jaka jest tego historia. I macie dzisiejszego vloga, w którym pokazuję wam, na czym stoimy dzisiaj. To był chyba długi wstęp. Dobra, pokazuję wam, co tutaj mam i jak wygląda sprawa z Mercedesem na dzień dzisiejszy. Czyli sierpień 2021. Słuchajcie, co to wszystko jest? Są to oryginalne części z mojej 107. Po kolei co to jest? Tutaj mamy przednią belkę, czy też przednie sanki. Mamy tarcze kotwiczne tylne, dwie sztuki. Mamy mocowania tylnego tulei wewnętrznych tylnego stabilizatora. Tutaj mamy wsporniki punktów mocowania tylnej belki. To jest tylna belka. Jest mocowana do karoserii właśnie w dwóch punktach, na dwóch poduszkach. Tutaj do niej jest przykręcany most i wychodzą półosie też do wahaczy tylnych. Tutaj mamy zwrotnice przednie, razem już tutaj z wąsami układu kierowniczego oraz z mocowaniem na przewód hamulcowy. W obu jest to samo. Tutaj mamy tylne wahacze. Wahacze posiadają już wprasowane nowe tuleje metalowo-gumowe. Są to tuleje, nie pamiętam jakiej firmy, ale jakieś dobre zamienniki. Tutaj mamy wahacze przednie, 4 sztuki, ponieważ są to wahacze dwa dolne oraz dwa górne. Wahacze zostały przetulejowane, mają wszystkie tuleje metalowo-gumowe nowe. Sworznie też są nowe. Tak samo wahacze dolne otrzymały wprasowane nowe sworznie oraz nowe tuleje metalowo-gumowe. Całość jest pomalowana kolorem Candy. Jest to odpowiednik Kawasaki Green. Malował to Grzesiek na Trawiastej. Usuwamy rdzę. Pozdrawiam serdecznie. Świetna robota. Moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda. Będzie się idealnie komponowało z czerwonym podwoziem w tym samochodzie. Kolor jest po prostu sztos. No po prostu sztos. Ja to jaram się Jaram się jak dziecko, uwierzcie mi. To jest po prostu genialne. Wyszło genialnie. Dużo lepiej wyszło, niż się spodziewałem. Dla takiego stonowania połączyłem właśnie ten Kawasaki Green ze srebrnym. Srebrne są też sprężyny zawieszenia, aczkolwiek przy silniku M104, który jest dużo lżejszy od oryginalnej M117, sprężyny przednie prawdopodobnie będę musiał albo wymienić na inne lub skrócić. Zobaczymy. Na razie zostały też pomalowane jak cała reszta. Przednie stabilizatory mamy tutaj. Tak wygląda zawieszenie. Wiem, że być może ktoś będzie miał ból dupy, że nie zostało to pomalowane na czarno, ale nie moja dupa. Niech was boli. Teraz tak. Tutaj mamy dyfer. Dyfer został odmalowany. Tutaj mamy pokrywę dyfra. Pokrywa dyfra została umyta, wyczyszczona oraz odmalowana. Tak wygląda wewnątrz. Tutaj mamy zdemontowane uszczelniacze. I teraz ciekawostka odnośnie uszczelniaczy. Nowe uszczelniacze do tego dyfra nie istnieją. Jest to 45 mm w środku, 81 mm po zewnątrz. Uszczelniacz z wargą przeciwpyłową, dwukierunkowy. Nie ma. ASO, SRASO, dzwoniłem wszędzie, nie ma. Zamówiłem uszczelniacz z Corteco o wymiarze wewnętrznym 45, zewnętrznym 65, dwukierunkowy. Zostanie dorobiona u Andrzeja, pozdrawiam serdecznie. Andrzej dorobi mi taką tuleję tutaj redukcyjną, w którą włożę ten uszczelniacz i wszystko będzie pasowało. Teraz tak, ciekawosteczki. Ciekawosteczki. Wszystkie te części są z roku 74, nie były spawane, nie naprawiałem ich w żaden sposób, nie szpachlowałem ich. Są po prostu zachowane w stanie idealnym. Śruby, śrubeczki, patrzcie. Tutaj na przykład mam trochę elementów takich metalowych, blaszki od zacisku i tak dalej. To są elementy przygotowane do cynkowania. Tak wyszczotkowane, tak wyczyszczone, pójdą do cynkowania. Zobaczcie, jak wyglądają śruby. Tak wyglądają śruby. Warbus jakiś. Po tylu latach. To jest geniusz. Patrzcie na to. Tutaj mam półośki, w których wymienię osłony metalowe, osłony gumowe. I teraz patrzcie na to. To wam zryje bańkę. Jest to osłona z roku 73. Guma z roku 73. Ona jest dobra. Patrzcie, tutaj jak ściskam mocno, ona jest delikatnie sparciała, dlatego zostanie wymieniona. Policzcie sobie sami, ile to ma lat i w jakim jest stanie.
73 rok gum. To zostało chemicznie oczyszczone z farby. Tu zrobię tak samo, aczkolwiek te elementy będą nowe. To będzie nowe, ponieważ tak się tutaj wymienia te gumy, że się rozcina ten metal, wymienia gumy, a potem trzeba sprasować, zafelcować te dwa elementy. Także to jest trochę problematyczne. Tak samo demontaż półosi wymaga rozebrania dyferencjału, ponieważ są wewnątrz takie, zaraz Wam pokażę, też dam to od razu do ocynku, są takie ceklipy, które w dyfrze po prostu trzymają tę półośkę. Oprócz tego półośki są w stanie idealnym, nie miały żadnych luzów, dlatego też pozostają, nie wymieniam ich. Wymienię jedynie osłony, żeby nie mieć potem z tym żadnych problemów. Ale naprawdę tyle lat, sztos. Ja jestem w szoku w ogóle, bo tak, dyfer szczotkowałem. Nie piaskowałem, tylko szczotkowałem. Dlaczego szczotkowałem? Dlatego, że gdybym chciał go wypiaskować, miałbym 100 razy więcej roboty z wyczyszczeniem. Wiecie, ścierniwa ze środka, z zakamarków, musiałem go rozbierać do końca. Natomiast go wyszczotkowałem, on nie miał na sobie grama rdzy. Ten dyfer z roku 70, nie wiem, czwartego czy trzeciego nie miał na sobie grama rdzy. Zaciski hamulcowe. Już Wam pokazuję, jak wyglądają. Nie wypaliłem ich jeszcze w piecu. Tu mamy zaciski hamulcowe. Teraz usunę tę reklamę ZF-a. Tu mamy zaciski hamulcowe. Zaciski zostały pomalowane farbą VHT Anodized, czyli purpurowe, purple, fioletowa anoda. Jest to fioletowa anoda. Jeszcze nie zostały wypalone, jeszcze ich nie wypiekałem, muszę je włożyć do pieca jeszcze. Muszą się prażyć w 100 stopniach przez godzinę. Jeszcze tego nie robiłem, ponieważ leżakują. Mają leżakować 7 dni od malowania. Na razie minęły 4 dni, także jeszcze leżą. Ale co chciałem powiedzieć. Te zaciski, one nie były, patrzcie tutaj na te powierzchnie. One nie były w ogóle skorodowane. One były w takiej czarnej farbie, ja to wrzucałem na Instagrama, były brudne, były w farbie, ale po prostu one świeciły. Przejeżdżałem przez nie szczotką drucianką, one świeciły. Jakość, po prostu jakość nie do podrobienia. W dzisiejszych czasach nie ma szans. To wszystko gnije, gumy pękają po paru latach. Cynk Te zaciski współczesne, one nie są w żadnym cynku, one są chyba malowane jakąś farbą w kolorze cynku. To jest cynk. Niektórzy mnie pytali, Chrisie, dlaczego nie piaskowałeś? Właśnie dlatego nie piaskowałem, żeby nie usuwać tej powłoki, która 50 lat prawie wytrzymała. I co miałem to zedrzeć, żeby od razu mi zgniło? Właśnie nie. Wyczyściłem tylko ten cynk i tak go zostawiłem, ponieważ uważam, że jest to jakość już nie do podrobienia. Także te wszystkie elementy to są oryginalne elementy, przy tym zostajemy. Teraz tak, co dalej? Tu mam taki trochę syf, nie przestraszcie się, ale taki przykład. Odpowietrznik. Nie wiem, ile lat ma ten odpowietrznik, jest stary. Tu jakiś za mocno ściskał i go troszeczkę zgniotło. W każdym razie, co chcę pokazać? Tłoczki. Stare tłoczki, zero rdzy. Wszystko oryginał, zero rdzy. I to zostaje. Ja to zakładam z powrotem. Założę tylko nowe gumki, niestety współczesne. Co dalej? Przednie tłoczki, tak? Przednie tłoczki tutaj mam. Nie, tylne tłoczki, co ja gadam. Zero rdzy. Stan idealny. Widzicie to? Te C, takie półksiężyce, to się w odpowiedni sposób ustawia. Może nagram o tym filmik. Nie mam przyrządu, ale spoko, coś dorobię. Odpowiednio to ustawimy. Teraz tak. Oryginalne sprężyny od hamulca postojowego. Stan idealny. <laughs> Zero korozji, to jest po prostu jak nowe. Szczęki, patrzcie. Tu jeszcze znaczek Mercedesa gdzieś był. Stan idealny. Tu miedź jest w środku. Na chwilę obecną takie materiały nie istnieją, po prostu nie są produkowane. Klocki. Stan idealny, patrzcie. Po prostu perfekt. Chcę zaszaleć i te ścierniwa, po prostu te elementy hamulcowe oczyszczę i zamontuję do tego samochodu. Zobaczymy, jak to będzie działało, ponieważ tarcze hamulcowe też były w idealnym stanie. Dałem je jedynie do czyszczenia i do oksydowania, także będą czarne. No i cóż, większość elementów eksploatacyjnych, takich jak wszystkie części metalowo-gumowe, będą wymieniane. Co tutaj mam więcej? Tutaj śruby, blaszki, ocynk. No wszystko, co się dało, jest w ocynku. To są oryginalne śruby regulacyjne przednich wahaczy i te śruby ocynkowałem i je zostawię, mimo że dostałem w zestawach nowe śruby do tulei metalowo-gumowych. Chcę zostać przy oryginalnych, ponieważ jakość tej stali, jakość tych elementów jest po prostu doskonała. Odkręcałem te śruby z tylnego wózka, z zawieszenia. Wyobraźcie sobie, że tu odkręcanie tych śrub to jest taki strzał, tylko ta śruba puszcza i odkręca się dalej palcami.
W dzisiejszych czasach nie ma stali, tylko jest taka stalowy gównolit produkowany. No i właśnie dlatego zależy mi, żeby zachować jak najwięcej oryginalnych części w tym samochodzie, żeby tam było jak najwięcej tego starego, pancernego Mercedesa. Reasumując, pozbyć się wszystkiego, co jest syfem i gównem i zostawić tylko to, co jest idealne. I włożyć tam to, co jest idealne. Taki jest plan. Co więcej mogę Wam pokazać na chwilę obecną? Tam kawałki Dodge'a <laughs> leżą, ale już niedługo będę miał silnik. Blok obrobiony i gotowe głowice, także już będę się zabierał za składanie. Niestety bardzo długo to trwa, długo czekałem na części. Długo Łukasza czekam, bo mają po prostu dużo roboty. Także wolno to idzie, ale na pewno Wam coś nagram z prac nad Dodge'em. Tymczasem na temat Mercedesa na dzisiaj to koniec. Na pewno te części niedługo na dniach zawiozę Krzysztofowi, żeby już je miał, żeby mógł go postawić na koła, jak skończy blacharkę. I w ten czas też wezmę od niego kolejne elementy do renowacji, czyli tam już pewnie będą jakieś podnośniki szyb, jakieś pierdoły duperele, taka drobnica po prostu, którą będę mógł się zajmować, tak jak teraz są, po godzinach wieczorami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego vlogaska na temat